Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przedstawię wam 5 ciekawostek o Simsach, które mogliście nie wiedzieć. To jest taka trochę odskocznia od głównej serii na tym kanale, bo tak też obiecałam zrobić, więc przechodzimy już do 5 ciekawostek, o których mogłeś nie wiedzieć. Ciekawostką jest to, że jeżeli wpiszemy w tabelę Testing Cheats On oraz klikniemy na losowy przedmiot, ustaw jako głowę, nasz sim dosłownie weźmie kanapę lub jakiś przedmiot, na który kliknęliśmy, na głowę. Lecz nie działa to tylko z jednym przedmiotem, lecz dosłownie z każdym. Tak samo, jeżeli klikniemy innym simem usiądź, na przykład na kanapę, na którą nasz sim ma na głowie, czy krzesło, on też usiądzie nam na głowie. Co jest w ogóle strasznie dziwne. Kolejną już ciekawostką jest fakt, że jeżeli kupimy obraz przedstawiający klauna i klikniemy, żeby nasz sim obejrzał go, pojawi nam się powiadomienie, że nasz sim jest mega smutny ze względu na to, że obejrzał ten obraz. Dokładnej treści już nie pamiętam, ale kiedyś było tak, że jeżeli kliknęło się na ten obraz, to przychodzi faktycznie klaun. Możliwe, że teraz też tak jest. Ja niestety czekałam ponad 10 minut i mi się nie pojawił, choć kiedyś tak było. Trzecią ciekawostką jest ona w kasie, ponieważ też mieliście taki problem, że klikając tą taką tak zwaną kostkę do gry, pojawiały wam się tak randomowe postacie, że nie dało się z nich nic zrobić. To teraz jest takie rozwiązanie. Mega się zdziwiłam, bo nigdy jakby nie zwracałam uwagi na tę ikonkę. Dosłownie obok, prawie obok niej jest ikonka, gdzie można sobie wylosować postać z galerii stworzoną przez innego gracza. Ja, jakbym kiedyś dowiedziała się, jak uczyłam się tworzyć postacie, że takie coś istnieje, to życie byłoby prostsze. Też mieliście taki problem, że kąpiąc tego małego kidosa, czy nawet samego siebie, mieliście plamę na podłodze, które was wkurzały. Też tak miałam, oczywiście ja od razu sprzątałam, ale w tym lifehacku nie o to chodzi. Przyszłam tu, żeby pokazać wam, że tą plamę, wchodząc w tryb budowania, można zamienić na coś cudownego. Musicie sami tego spróbować, bo niestety, tak jak widać na ekranie, niestety mi się tego nie udało, przez to, że kałuża dotykała ściany, małego fragmentu, dosłownie rogu ściany dotykało, przez to jakby widać, że podczas zmieniania koloru, tak to się chyba nazywa, można zmienić kształt. Musicie sami tego spróbować, bo naprawdę robi to wrażenie. Widziałam to też w innym filmiku, ale to było już ho, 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 dawno temu, więc sprawdźcie sami. Teraz już faktycznie ostatnia ciekawostka, o której faktycznie realnie nie wiedziałam i szukałam tego lifehacku, bo chciałam taki, który Nie wiedziałam o nim sama. No i faktycznie znalazłam, ponieważ jak się kliknie na te pudła, którym Simowie ozdabiają na przykład choinkę, to jest tylko dzieci w wieku szkolnym, trzeba to zaznaczyć, mają taką funkcję, żeby szperać w pudle w poszukiwaniu ozdób zimowych albo ozdób letnich, wiosennych, to zależy od pory roku. Jest to niestety z dodatkiem 4 pory roku, więc nie jest to opcja dla każdego, ale jeżeli masz ten dodatek, to warto to sprawdzić. Polecam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. Taki krótki film, ale na szybko bym powiedziała wręcz. Dziękuję za oglądanie. Pa!